Cześć, z tej strony ŁowiLis. Nastała piękna wiosna, wiosna 2025 roku. Pierwsze zielone krzaczki. Czas na pierwsze rybobranie. Mam nadzieję, że rybobranie, a nie tylko przygoda nad wodą. Wracam po zimowej przerwie. Dzisiaj piękna, słoneczna, wiosenna pogoda. Wiosna 25 roku zawitała dość wcześnie, dość mocno. Jest dzisiaj początek kwietnia, a temperatura prawie 20 stopni. Aż chce się usiąść i poobserwować, a tym bardziej połowić. Na początek rzucam takim chrabąszczykiem majowym, żuczkiem od MR Bitesa, który został zakupiony na targach Evolution, rękodzieła. Piękny chrabąszczyk majowy. Pięknie ten chrabąszczyk tak naprawdę w wodzie wygląda niemal jak naturalny, jak owad, który się po prostu utopił poprzez kontakt z wodą. Dziękuję, do widzenia po chrabąszczu. Chciałbym się pochwalić nowym zakupem. Nowy kij na ten sezon, Daiwa Prorex, długość 2,30, od 3 do 15 gramów. Do kompletu kołowrotek Daiwy z tej samej serii, serii Prorex LT w rozmiarze 3000. Całość uważam, że komponuje się bardzo ładnie. Fajna tutaj taki oplot, kolorki, czy kolor czarny, tutaj matowy uzupełniony takim jaskrawo zielonym i tutaj dodatkowo fiolet na kołowrotku.
I jak do tej pory byłem kilkukrotnie nad wodą, natomiast kończyło się tylko na rzutach, więc mogę <laughs> powiedzieć, że jeżeli chodzi o prowadzenie przynęty, kij się naprawdę sprawdza. Natomiast nie wiem, jak wygląda podczas holu ryby. Mam nadzieję, że niedługo się dowiem, bo niechlubnie pochwalę się, że jeszcze nic w tym roku nie złowiłem. Jeszcze nie nastał widocznie mój czas. Jest pierwsza ryba w tym roku. Piękny skok. Szczupaczek. Zaraz go wypuszczamy. Także udało się, pierwsza ryba tego roku, tej wiosny. Co prawda przyłów, <laughs> ale wyskok piękny tego szczupaczka. Wędka fajnie popracowała. Szczupak wypuszczony. Niestety woda jest tutaj w tragicznie niskim stanie. Mamy początek kwietnia, a wody jest tutaj tak jak kiedyś było w sierpniu, więc jeżeli tak będzie, nic się nie zmieni, to w sierpniu będzie tutaj pusty dołek. O, dotarłem na miejscówę, na której bardzo dawno nie byłem. Jest jakaś woda.
Zostawiam wielosiped. Kupiłem plecionkę czterosplotową i powiem, że trochę mnie wkurza, bo po prostu tak szumi, że nie jestem w stanie tego zdzierżyć. Będę musiał kupić ósemkę i nawinąć od nowa, bo po prostu no kołowrotek chodzi cicho, ale to, co się dzieje z plecionką, jak to szumi, to jest nie do pomyślenia. Niestety, ale nie wygląda, jakby tutaj cokolwiek żyło. Woda nie była tutaj zasilana przez Wisłę w tym roku. No więc skąd niby te ryby mają tutaj być? Kiedy jeszcze w międzyczasie ta woda miała okazję wyschnąć. Przecież te burty są ogromne. To jest ponad 2 metry, 3 pewnie. I wiosną tutaj woda była po same te burty. Teraz jest ledwie kałuża. Bardzo tu przyjemnie, cieplutko, w klatę, w twarz. Wspaniale. Tylko że ryb nie ma. A jednak kluczowym byłoby złowienie jakiejś ryby. W związku z tym trzeba stąd spadać. Jak ta kaczka. No i kończę nad Wisłą. Kilka rzutów i też będę spadał. No i dobra, na dziś to by było tyle. Także dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.